I ruszyły. O, w miarę równy, ładny start na prowadzeniu Fire on the Track. No, czyżby od startu do celownika? Zobaczymy. Fire on the Track prowadzi. Blisko jest Magor H B w sporym odstępie galopuje Mazuri. Na przedostatnim miejscu Azwan. Prowadzi Fire on the Track. Na drugiej pozycji Magor H B, na trzecim miejscu Mgeta, na czwartej pozycji Al-Zakira, Villar Gromalia na miejscu piątym. Jest tam Azwan także. Później Azamal Kaledia, Sultan K B i zamyka stawkę Mazuri. Prowadzi Fire on the Track, koło niego w pół siodła Magor H B. Fire on the Track, Magor H B na trzeciej pozycji Mgeta. Dużym kołem przesuwa się Villar Gromalia przy kanacie Al-Zakira. E, za Al-Zakirą Azwan, który wyprowadzany jest szeroko. Atakowany jest Fire on the Track. Fire on the Track z pola Magor H B. Fire on the Track, Magor H B, nie ma przejścia Al-Zakira, teraz wyprowadzony na zewnątrz. Fire on the Track, Magor finiszuje Al-Zakira, finiszuje również Mgeta. Fire on the Track, ale atakuje Al-Zakira. I to Al-Zakira wychodzi na prowadzenie w celowniku. Al-Zakira.